Odpowiedź na pytanie drugie dla pani Joanny. Tym razem pytanie dotyczy spraw zawodowych. Co myśli o pani Joannie pani E i jak się będzie układała współpraca? Może jeszcze przetasujmy. Jak się będzie układała współpraca i jakie w związku z tym podjąć działania. Zobaczmy. Zobaczmy. Wy również możecie zadawać takie pytania. Jeżeli ktoś jest zainteresowany odpowiedzią w takiej formie, zachęcam do zadania pytania na adres mailowy tarotartystyczny małpa gmail kropka com. No, wkrótce powrócimy do tematu biżutków również, a jeżeli ktoś ma ochotę na zamówienie w jakiejś intencji biżutka, bransoletki bądź naszyjnika, czokera, również zbieram zamówienia i to te czytania są właśnie w połączeniu z zakupem biżutka. W związku z czym y, możemy łączyć jedno z drugim. Jeżeli ktoś ma pomysł, kogoś y, ciągnie do tego, żeby na przykład y, zadać y, pytanie, a jednocześnie y, równolegle zakupić bransoletkę w intencji, nie wiem, równowagi emocjonalnej, czy zrównoważenia czakr, czy w kwestii y, wsparcia tematów emocjonalnych, uczuciowych. No, możecie poszukać sobie jakichś y, odpowiedzi na pytania wśród kamieni, jakie Was interesują. I ja taką biżuterię, taką bransoletkę dla Was zrobię. No, a teraz odpowiadamy na pytanie pani Joanny, jak się potoczą sprawy zawodowe, co myśli pani E, jak się kształtować będzie współpraca i co w związku z tym dalej robić. Zobaczmy. Energia ogólna. Może jeszcze przełożę karty. Ok. I zobaczmy. Energia ogólna. No, osiem pentakli. No, nic dodać, nic ująć. To jest najlepsza chyba karta, która może pokazać, co prawda nie fajerwerki, ale żmudne działanie zgodnie z planem, takie, które daje poczucie radości z tego, co się robi, wykorzystanie umiejętności, świadomość tego, co jest do zrobienia i jak to zrobić i że to się robi dobrze. Więc to jest, myślę, świetna karta i również przynosi oczywiście finanse. Mamy tutaj mniejsze, większe, ogromne, więc jest tutaj dobre miejsce do realizacji swoich planów zawodowych i, i swojego rozwoju.
No, co myśli pani E w tej kwestii i współpracy? No, pani E jest zadowolona, jest zadowolona, ale tutaj to, co przychodzi do mnie jako taka podpowiedź, to jest taka, że, ta, że pani E trochę się w związku z tym obawia pani umiejętności. Myśli, że to, że pani jest dobra w tym, co pani robi i troszkę no, nie chce za bardzo się otworzyć. Być może trochę tajemnic jakichś zawodowych próbuje zachować dla siebie. Może nie chce w pełni zapłacić, widzi, że pani dobrze robi to, co pani robi i w związku z tym powstał tutaj jakiś opór, bo to jest ewidentny opór troszeczkę w stosunku do pani, do pani działania, do pani entuzjazmu związanego z działaniem w tej, w tej, w tej pracy. Tak to właśnie widać, co myśli, to już wiemy, a teraz zobaczmy, jak się będzie układała dalej ta współpraca. No będzie moment zawieszenia, tak? Będzie moment zawieszenia podejmowania decyzji, być może u pani, bo może pani się zorientuje, że pani świetnie te rzeczy akurat, które tutaj są do zrobienia, robi, bo przecież w pracy możemy również odkryć w sobie jakieś nowe potencjały i odebrać właśnie sami dla siebie lekcję, że robimy coś dobrze i całkiem przypadkiem może się okazać, że jest to coś, czego wcześniej nie braliśmy pod uwagę w rozwoju zawodowym. I tutaj będzie moment zahamowania w sensie takiego zahamowania rozpędu, o, zahamowania wykorzystania potencjału. Być może po pani stronie, a być może po stronie pani E, która właśnie sobie myśli, oj, oj, powstaje zagrożenie. Powstaje zagrożenie dla mojej firmy ze względu na to, że tutaj sobie kształtuję konkurencję. Zobaczmy w takim razie, jak to się będzie dalej układało. No dalej będzie się układało dobrze. Mamy dziewięć kielichów, czyli ktoś w którymś momencie poczuje się bezpiecznie i uzna, że a, być może to jest właśnie pani E, która dojdzie do wniosku, że wcale nie musi tam cały czas być i zarządzać, prowadzić mikrozarządzania, prowadzić pani za rękę, tylko może sama zacząć odcinać kupony od tego, co stworzyła, odpocząć, a dać pani wolną rękę do działania. Więc kolejne etapy wyglądają dobrze. No i zobaczmy w takim razie dla pani, jaka jest rada. Emocjonalnie podejść do tego na spokojnie, otworzyć się, radośnie podchodzić, robić to, co pani lubi. Nawet bym powiedziała, że nie przejmować się tym, co ta pani ewentualnie myśli. Nie mówię, że myśli źle, po prostu podejść do tego w, spro-, w sposób otwarty, emocjonalny, z zaufaniem i podziałać tak, żeby samej czuć radość z tego, co pani robi. No i tego pani serdecznie życzę. Mm.